Cześć, mam na imię Alona, jestem agentką nieruchomości w Alicante Real Estate i dzisiaj mam do zaoferowania dla Was apartament w pierwszej linii brzegowej przy tej pięknej plaży, która ma nazwę La Mata. Jest to bardzo duża, bardzo ładna plaża. Jesteśmy w okolicach La Maty i ta okolica jest charakterystyczna spokojną taką em, miejscowością, okolicą. Mamy tu dużo restauracji zaraz przy bloku, wzdłuż całej plaży ogólnie. Mamy w pobliżu mnóstwo sklepów, niedaleko jest szkoła, jest przystanek autobusowy, skąd możemy się dostać do Alicante lub do lotniska, lub ewentualnie do galerii Centrum Handlowe La Zenia ewentualnie, czy do Centrum Torrevieja, czy lokalizacja jest bardzo fajna i dzisiaj zaoferuję Wam apartament z widokiem na morze, z dwoma sypialniami. Jest on do odświeżenia, ale jest bardzo fajna oferta. Chodźcie ze mną, zobaczymy. A więc z klatki schodowej trafiamy od razu do tarasu. Taras jest naprawdę spory. Mamy stąd przepiękne widoki na plażę La Mata, mamy tu duże miejsca, możemy tu postawić na przykład stół obiadowy i to sobie urządzić strefę taką obiadową i pić tu kawę rano, lub jeść kolację z takim pięknym widokiem na morze. Ogólnie ten apartament jest, jak już mówiłam, do remontu, aczkolwiek ogólnie z zewnątrz blok był już odnowiony. Ale w środku to mieszkanie potrzebuje jednak remontu, ale nasza firma Alicante Real Estate posiada też dział Alicante Reno, gdzie mamy, możemy e, zaoferować Wam opcję remontu, więc nasza firma mogłaby Wam pomóc kompleksowo e, zrobić od razu remont i ewentualnie wynająć, ponieważ mamy też Alicante Holiday, zajmujemy się krótkookresowym lub też długoterminowym wynajmem. A więc chodźcie ze mną, zobaczymy apartament. Wchodząc, trafiamy od razu do salonu. Salon jest dość przestronny, mamy tu sporo miejsca, mamy strefę taką wypoczynkową, obiadową, e, mamy tu kuchnię, można ją połączyć z salonem i zrobić otwartą, aczkolwiek można też zostawić taki sobie bar, żeby to było tak półpodzielone. Też fajna opcja. I tu już mamy, ogólnie mamy jeszcze też ogrzewanie elektryczne w tym momencie w mieszkaniu i można później go sobie po remoncie też zostawić. E, tu mamy taki przedpokój i mamy dwie sypialnie w tym e, apartamencie i też jedną łazienkę. Więc apartament jest bardzo fajny, lokalizacja jest naprawdę super. Wymaga on jednak odświeżenia, ale jest naprawdę bardzo fajna oferta. Taki apartament mamy w cenie sto siedemdziesiąt pięć tysięcy euro. W tym mamy, jak mówię, apartament pierwszej linii brzegowej z przepięknym widokiem, z dużym tarasem, z dwoma sypialniami, salonem. Do tego mamy miejsce parkingowe w cenie. Jeżeli jesteście zainteresowani tą ofertą, proszę pisać pod mój numer telefonu i zapraszam do pozostałych filmików.